No elo, elo. Grając sobie dzisiaj na Arbuzy SMP, zrozumiałem, że brakuje mi jedzenia, więc postanowiłem zbudować sobie farmę.
Oraj pole na traktory, hej, hop, siaba daba, oraj pole na traktory, hej, hop, siaba daba.
Dzisiaj będziemy farmę budować. Już sobie jakiś szkielet podstawiłem. Przywitaj się.
A ja, fanatyk soku z Frugo, a.k.a. Frugi, a.k.a. Techniki Informatik.
Dokładnie. Będę teraz orać pole.
<laughs> Oraj pole na
Tylko wody najpierw potrzebuję, więc nie mogę orać pola. Kolego?
Kolego? Ja nic nie mówiłem. O. Jezu, nie strasznie, myślałem, że Creeper nie żyje. Jest. Okej.
Ale widzisz, że
Ja no jestem w kopalni, nie mogę znaleźć Neymara łysego. No, a też ja cię proszę, chciałeś mi dać. Czekaj, tak, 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 jeszcze kontrolować, bo tutaj jest dużo diaksów.
Teoretycznie budowa farmy wychodziła mi bardzo dobrze, ale wydarzyło się to.
I zrobić zestaw maka Edzio, Edzio.
No, bym kupił na pewno.
I tam,
I tam by był ten, by był,
one przychodzą akurat tam stale, ty wiesz, że Edzio zostaje.
by był burger, który by się nazywał Daj mi trzy składniki.
Ty, no, i nowe trzy składniki.
Ja miał w końcu jakiś dobry film.
Ale wiesz, żeby były trzy składniki, to musieli zrobić po prostu inflacji, byłoby suchy chleb, kotlet mielony i zimny ser. Co Dobra.
Chodź na chwilę, dobra? Bo mi tutaj kolejny creeper za chwilę moją farmę wysadzi. Nie no, monstersy! Gdzie niby tutaj są monstersy jakieś? Pewnie tu. Nie, no tu nie ma.
Daleko jeszcze.
Bo monstersy niby są gdzieś.
Tylko chodzi. Ani jednego wagonika z chestem.
Kerfuś! No i witam. Będziemy już kontynuować teraz tą farmę.
Oraj pole na traktory, hej, hop, siaba daba, oraj pole na traktory, hej, hop, siaba daba, hop, siup, hop, siup. Oraj pole na traktory, hej, hop, siaba daba, oraj pole na traktory, hej, hop, siaba daba, hop, siup, hop, siup. Oraj pole na traktory, hej, hop, siaba daba, oraj pole na traktory, hej, hop, siaba daba, hop, siup, hop, siup. Oraj pole na traktory, hej, hop, siaba daba, oraj pole na traktory, hej, hop, siaba daba, hop. Oraj pole na traktory, hej, hop, siaba daba, oraj.
I my teraz płotki stawiamy. Ale ty nie masz takich płotków.
I temu też nie masz.
Nie, ale ja już się mam znowu.
A, znowu?
Ja po nie wróciłem. No.
Aha.
<coughs> Mam 16 diaksów.
O kurde. Dobra. Już zaorane jest pole. Teraz trzeba... Dom mi wybuchł. Teraz będzie trzeba naprawić kilka rzeczy.
Teraz trzeba będzie... Dom mi wybuchł.
To trzeba najpierw zasiać rzeczy. Na razie będzie na dolnym tylko zasieję, bo pszenicę chcę zasiać. A na górnym będą... Nie, w sumie wszędzie zasieję chyba pszenicę, czy nie? Czy ziemniaki, czy pszenica jest bardziej wydajna?
Najbardziej wydajna jest farma diamentów.
Tak, no najbardziej wydajna jest X-Ray, mi się wydaje.
SCP Place!
No, ale to jest bycza farma.
Co tu robi 6 zombiaków?
Tutaj gołąb biedny siedzi sam. W ogóle ja pamiętam, jak poprzedni serwer taki tego typu, tylko on miał jeszcze mody, był w testach próbnych, to tam testerzy UFO jakieś budowali wielkie. Dałem im ten serwer na 3 dni, a oni UFO jakieś zbudowali.
No. Dałem im serwer na 3 dni. Zbudowali UFO.
<laughs> No, więc
Testerzy serwerów Minecraft ich nienawidzą. Zobacz jak.
I tak zakończył się mój drugi dzień na arbuzach SMP.